W Sieradzu tylko jedna z sześciu szkół podstawowych oraz dwa z siedmiu przedszkoli nie uczestniczą w ogólnopolskim strajku nauczycieli. Podobnie jest w gminie Warta, gdzie nie strajkuje tylko jedna z ośmiu szkół podstawowych. To szkoła w Jakubicach. Dlatego, że taki był wynik referendum, w którym uczestniczyło dwudziestu pracowników tej placówki.
czterdzieści dwa procent opowiedziało się za strajkiem, pięćdziesiąt osiem procent przeciw. No i taki jest po prostu wynik. Szkoła była w sporze zbiorowym, tak jak większość placówek. Nauczyciele w większości, myślę, że wszyscy popierają żądania nauczycieli, co przechyliło, tak jak będąc dyrektorem rozmawiam z nauczycielami i co zadecydowało o takim wyniku. Głównie zadecydowało to, że ludzie bali się, no nie chcieli zostawić dzieci przed egzaminem. Wiele osób mówiło, gdyby to nie był egzamin, pora egzaminów, my byśmy przystąpili.
Jesteśmy całym sercem z wszystkimi nauczycielami, no ale referendum demokratyczne w naszej szkole nie pozwoliło nam do przystąpienia do strajku.
W gminie Warta nie strajkuje także żłobek miejski, a przedszkole przyłączyło się do akcji tylko na dwa dni. Natomiast w powiecie sieradzkim na trzynaście placówek oświatowych podległych starostwu nie strajkują tylko trzy oraz Państwowa Szkoła Muzyczna w Sieradzu, która podlega Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego.